Słuchajcie, no to jest ten flamaster. Dobrze, żeby nie zawierał substancji szkodliwych, tak, czyli kupujemy w sprawdzonym miejscu, tak, do znakowania matek nie zawiera ksylenu, tak, na przykład. Zobaczcie, tutaj sobie próbuję tak podpompować, widać, że kropki są możliwe do zrobienia. Idę teraz na plaster, przed chwilą ją widziałem, mam nadzieję, że znowu ją zobaczę i że będzie z tej strony plastra, tak, widzę ją. Mam nadzieję, że uda mi się ją oznakować. Ale to też zobaczycie przy okazji. No oczywiście uciekła już. Widać, tam się chowa pod ramką, tak? Nie wyszło mi to idealnie, więc widać, że nie jest to wcale takie proste, jakby się mogło wydawać, prawda? Zobaczymy, czy jeszcze mi się uda to poprawić. Wezmę sobie też na to. No słuchajcie, już wie, że się na nią szykuję, krótko mówiąc. Teraz ciężko mi jest ją namierzyć w związku z tym. A jeszcze do tego nagrać film, prawda? Teraz ją widzę. Może się uda. Troszkę lepiej ją oznakować. Teraz pewnie to widzieliście troszeczkę lepiej. Tu się przemieszcza.
Próbuję tutaj, widzicie? O. Teraz się schować przede mną i w ogóle przed światem. No ale udało mi się na grzbiecie. Tylko prawda troszkę dostała na głowę. W sensie farby niepotrzebnie, no ale cóż. Myślę, że pszczółki jej pomogą. Powinno być wszystko dobrze. Lakier jest przystosowany do tego. Czy lakier, no. W sumie nie wiem, jaka to jest substancja, tak, ale kupiona do tego celu, więc nie powinno być dla niej szkodliwe. To tyle. Pozdrawiam.